Zanim wybierzesz jedną z dróg, zanim miłości spełnisz cud, nim nienawiści poznasz smak, o której nocą szepcze wiatr. Zanim cię wciągnie życia stres, nowe problemy, nowy wiek, opowiem ci o jednej z dróg, po której kiedyś ktoś już szedł.
Chytrze bydlą spany kmiecie, wiele się w ich sercu plecie. Gdy dzień panu robić mają, częstokroć odpoczywają.
Pozdrawiam cię, panno godna, wdzięczna, jasna i dorodna.
Daj, a ci ja pobruszę, a ty poczywaj.
Karpacka Troja w Trzcinicy, czyli podróż w czasie do epoki brązu i wczesnego średniowiecza, czas inkwizycji, polowań na czarownice oraz stosów. Średniowiecze trwało 10 wieków od upadku Cesarstwa Zachodniorzymskiego w 476 roku. Za umowną datę końca tej epoki przyjmuje się rok 1492, w którym Krzysztof Kolumb odkrył Amerykę. Najbujniejszy rozkwit kultury tego okresu przypada na XIV i XV stulecie. To czas zwany jesienią średniowiecza.
Życie w epoce średniowiecza nie było lekkie. Pamiętajmy, że ludzi dziesiątkowały wówczas epidemie, na przykład dżumy. Dżuma kilkakrotnie przechodziła przez Europę. Wskutek tej choroby umierało 60% populacji. Nielekkie i pełne niebezpieczeństw życie wiodły kobiety, ponieważ warto pamiętać, że w dawnych wiekach co czwarta kobieta umierała w połogu, często razem z dzieckiem. I tutaj nieważne było, czy była bogata, czy była biedna, czy bardzo wysoko urodzona. Nasza władczyni, nieprzeciętna władczyni, królowa Jadwiga Wawelska, umarła właśnie urodziwszy jedyną swoją córeczkę, a córeczka umarła prawdopodobnie kilka dni po matce. Mężczyźni z kolei ginęli w licznych potyczkach i wojnach.
Do dziś pamiętamy także średniowieczny wzór rycerza, głównie dzięki francuskiej pieśni o Rolandzie, ale także filmom Braveheart, Robin Hood, Goście, Goście czy przygodom Monty Pythona, które zdaniem historyków wbrew pozorom są często bliższe prawdzie.
Rycerz miał być odważny, dzielny, miał bronić pokrzywdzonych, przysłowiowych wdowy i sieroty. Rycerz oczywiście musiał być silny, bo zbroja wówczas była bardzo ciężka, nawet kilkadziesiąt kilo mogła ważyć.
Rycerza obowiązywały zasady fair play, czyli uczciwej gry, uczciwej walki. Rycerz nie mógł godzić przeciwnika od tyłu. To absolutnie było zachowanie nierycerskie. Rycerz dozbrajał swojego przeciwnika. To znaczy, jeżeli przeciwnikowi wypadł miecz, to pozwalało mu się ten miecz podnieść z ziemi. Jeżeli jeden z rycerzy spadł z konia, drugi z konia natychmiast schodził, żeby wyrównać szanse. Polskie średniowiecze ma słynnego rycerza, słynnego także w Europie, Zawiszę Czarnego. Zawisza Czarny nie tylko się odznaczył w bitwie pod Grunwaldem 1410, ale również 5 lat później w turnieju rycerskim europejskim we Francji, w Perpignan w 1415 roku. Zawisza Czarny wygrał ten turniej.
By poznać historię początków naszego państwa i wczesnego średniowiecza, powinniśmy odwiedzić także Wielkopolskę i Gniezno, legendarną pierwszą stolicę Polski. To tu znajduje się Muzeum Początków Państwa Polskiego, gdzie można zobaczyć także średniowieczne bulle, pieczęcie, księgi i dokumenty, bo do dziś zachowało się wiele tekstów pochodzących z czasów średniowiecza. Ich twórcy pozostają jednak często nieznani, bo tworzyli je wyłącznie ku większej chwale Bożej. To dlatego, że w wiekach średnich ważny był także ideał świętego.
Jadwiga Śląska to była władczyni, żona Henryka Pobożnego, matka Henryka Brodatego, władczyni, która żyła na przełomie XII i XIII wieku. I w dojrzałym wieku razem z mężem ślubowali czystość. Ona żyła bardzo ascetycznie w stylu średniowiecznych świętych, umartwiała ciało, spała na bardzo twardym łożu, nie myła się, nawet w zimie chodziła bez butów. Kiedy zwracano jej na to uwagę, to owszem, nosiła buty w zimie, ale w rękach.
Wieki ciemne. To sformułowanie odchodzi już do lamusa, bo w średniowieczu zarówno lud, jak i władcy mieli też poczucie humoru. Na przykład wspomniana już królowa Jadwiga.
Zanim wyszła za mąż za Jagiełłę, to kazała swoim wysłannikom obejrzeć go dobrze w saunie, kiedy brał kąpiel nago. Jadwiga była władczynią potężnego państwa, jakim była wówczas Polska, i także po wyjściu za mąż za Jagiełłę nie przestała być królem. Mieliśmy więc poniekąd dwoje królów, Jagiełłę i Jadwigę. I mimo że były to dawne wieki średnie, to doskonale tą władzą się dzielili.
Średniowiecze powraca także w literaturze współczesnej, m.in. za sprawą Wiedźmina Andrzeja Sapkowskiego, opowieści świętej Kumernis opisanej przez Olgę Tokarczuk, czy w katedrze Jacka Dukaja. A wcześniej?
Książką, powieścią, która pokazuje w sposób bardzo ciekawy dawne, jeszcze tak zwane pogańskie czasy naszego kraju jest powieść Stara Baśń Józefa Ignacego Kraszewskiego, sfilmowana przez Jerzego Hoffmana. Kolejna z powieści Kraszewskiego, Lubonie, pokazuje z kolei same początki chrześcijaństwa na polskich ziemiach. Natomiast do tej pory powieścią, która w sposób najbardziej pełny i sugestywny pokazuje polskie średniowiecze do i włącznie z bitwą pod Grunwaldem, jest powieść Krzyżacy Henryka Sienkiewicza, oczywiście też sfilmowana.
Wielki mistrz każe wam też oznajmić, panie, że jeśli wam skąpo pola do bitwy, to się z wojskami wam ustąpi, abyście nie gnuśnieli w zaroślach.
Mieczów ci u nas dostatek, ale i te przyjmiemy jako wróżbę zwycięstwa.
My, Słowianie, wiemy, jak użyć mowy ciała, śpiewa Kleo, ale nie każdy Słowianin, nie każdy Polak, panie profesorze, wie, skąd właściwie wywodzi się język polski.
Adasiu, język polski wywodzi się z długiej tradycji języków, które najpierw nazywamy językami praindoeuropejskimi, potem z tej grupy wywiódł się język prasłowiański i mniej więcej VIII-IX wiek z tej grupy języków prasłowiańskich, czy z języka prasłowiańskiego, wydzielił się zespół języków nazywanych językami zachodniosłowiańskimi i mniej więcej w IX wieku wykształciły się dialekty, które możemy nazwać dialektami języka dawnego polskiego.
Ale kiedy dzisiaj, panie profesorze, czytamy teksty pochodzące z czasów średniowiecza, napisane w języku polskim, no to ten język polski brzmi zdecydowanie inaczej niż ten współczesny.
Adasiu Woju, muszę Ci powiedzieć, że naczelnym prawem każdego języka jest jego zmiana. Język się zmienia. Jeśli my porównujemy język polski sprzed 10 wieków, a mamy takie zapisy najstarsze słów polskich, a później z wieku XIII, XIV czy XV, to ta polszczyzna wygląda zupełnie inaczej, ponieważ następuje ewolucja języka. Nowe znaczenia, ale także nowa baza artykulacyjna, nowa artykulacja głosek. To wszystko ulega zmianie.
Ojcom naszym wystarczało, jeśli grotów dobywali.
A nas burza nie odstrasza, ni szum groźny morskiej fali.
Dzisiaj w XXI wieku możemy powiedzieć, że językiem uniwersalnym na całym świecie jest język angielski, a w średniowieczu takim uniwersalnym językiem była łacina.
My dzielimy nasze dzieje, jeśli chodzi o język polski, na dwa okresy. Epoka przedpiśmienna i epoka piśmienna. Zasadniczą sprawą, Adasiu, było tutaj przyjęcie chrześcijaństwa w X wieku. Plemiona polskie nie znały pisma. To powodowało znaczące opóźnienia w rozwoju cywilizacyjnym czy kulturowym. Jeśli przyjęliśmy chrześcijaństwo, to przyjęliśmy całą kulturę pisma. To bardzo ciekawe, skoro my przyjęliśmy chrześcijaństwo, to przez 3 wieki co najmniej takich młodych wojów jak ty, czy młodych klerków uczono tylko po łacinie, ponieważ w języku polskim nie mieliśmy tradycji nauczania. I ci młodzi ludzie wykształceni na języku łacińskim, pracujący w kancelarii książęcej czy królewskiej, czy na dworach, czy pracujący jako hierarchia kościelna, księża, oni natychmiast myśleli, w jaki sposób znaki łacińskie, litery łacińskie dostosować do głosek polskich. A tych głosek polskich mamy bardzo wiele. Mamy o wiele więcej aniżeli w łacinie. I był kłopot, który trwa po dziś dzień, ponieważ wiesz, jaka ortografia jest trudna. Łacina nie miała głosek ciszących, szumiących, mięciutkich. Język polski jest piękny, ale jest takim językiem, który ma bardzo wiele innych głosek niż głoski łacińskie i był kłopot. Ale kiedy już pierwsze próby się udały, od XIII wieku już mamy rozwój piśmiennictwa w języku polskim.
Daj, a ci ja pobruszę, a ty poczywaj. Księga Henrykowska, 1270 rok i pierwsze zdanie w języku polskim.
To jest pierwsze zdanie zapisane, natomiast pierwsze nazwy w języku polskim to z XII wieku bulla gnieźnieńska, kiedy mamy ponad 400 nazw osobowych.
A wypowiedziane przeze mnie przed chwilą zdanie wypowiedział Boguchwał do swojej żony, chcąc ją wyręczyć w ciężkiej pracy.
Tak, to było u cystersów. Cystersi jako zakon wprowadzali dawnych Polaków w nowe metody uprawy roli, winorośli, hodowli. W ogóle nas cywilizowali, jeśli chodzi o stronę materialną, ale także cywilizowali nas, jeśli chodzi o stronę językową.
Łacina jako starsza siostra wprowadziła język polski na wyżyny literackie. I już z XIII wieku mamy wspaniały utwór, który przetrwał do dzisiejszego dnia, czyli Bogurodzicę. Ale inny jest język.
Bogurodzica to pierwszy polski hymn, hymn bojowy, bo jak pisał Jan Długosz w swojej kronice, była także śpiewana pod Grunwaldem, ale to także poetycki traktat teologiczny, w którym możemy znaleźć wiele trudnych dziś do wyjaśnienia archaizmów. Matko Zwolena, zyszczy nam, spuści nam, Kyrie eleison.
Matko Zwolena to znaczy Matko wybrana. Maryja była wybrana spośród wszystkich niewiast ziemi na Matkę Syna Bożego. Natomiast ziści nam, spuści nam, taki był akcent. To jest oczywiście, to są imperatywy, które proszalne, a więc elementy prośby. Pozyskaj nam, daj nam, spuść nam łaskę, czy takie, czy inne dobra, a potem jest uniwersalne greckie Kyrie eleison. Ale najważniejsze, Adasiu, jest to, że ta Bogurodzica jako rodzaj pieśni powstała w języku polskim i świadczy ona o tym, że już byliśmy zdolni do tworzenia literatury najwyższych lotów w języku polskim w XIII wieku. A woju Adasiu, czy wiesz, co to znaczy Twego dziela Chrzciciela Bożycze?
Proszę mi przypomnieć.
No przypominam ze studiów, Twego dziela Chrzciciela Bożycze, to znaczy z powodu Twojego Chrzciciela, Synu Boży. Bożyc to był dawniej, w tej dawnej polszczyźnie, Syn Boży, a tutaj mamy Synu Boży, także wołacz piękny.
Średniowiecze trwało, panie profesorze, aż 10 wieków. Do dziś możemy przeczytać polskie kroniki średniowieczne Wincentego Kadłubka, Jana Długosza albo Gala Anonima, który podjął się pisania kroniki, by, tu cytat, za darmo nie jeść chleba polskiego.
No to były takie zwyczaje wtedy, że jednak suweren, władca, feudał musiał uwiecznić w jakiś sposób swoje czyny godne historii, postępowanie i tak dalej, a więc najczęściej zakonnicy tworzyli słynne kroniki. Kroniki to są domeną średniowiecza, ponieważ spisują one różne dokonania, czy zakonów, czy świętych, czy władców.
To jeszcze dwa motywy średniowieczne. Jeden obecny w Lamencie Świętokrzyskim. Posłuchajcie, bracia miła, synku miły i wybrany, rozdziel z matką swoje rany. Stabat Mater Dolorosa.
No to był główny motyw dolorystyczny, powiedziałbym, ten pasyjny, ponieważ średniowiecze, jak wiadomo, było nakierowane na sprawy Boże. Idee Kościoła wtedy górowały nad ideami tymi świeckimi, natomiast tu mamy bardzo piękną formę wyrażania smutku z powodu cierpienia i Jezusa w czasie Jego męki, a także Jego matki. To są w literaturze polskiej, tej starej i nowszej, wzory już nie do pobicia. Oni umieli inaczej odczuwać te podstawowe i ważne ludzkie doświadczenia.
Takie jak śmierć. I drugi motyw średniowieczny obecny na przykład w rozmowie mistrza Polikarpa ze śmiercią. Wszyscy ludzie posłuchajcie, okrutność śmierci poznajcie. Danse macabre.
No to był drugi motyw, który możemy umownie nazwać motyw vanitas, czyli marności świata, ponieważ to wszystko kończy się śmiercią, mówiono, ale także musimy wczuć się w to średniowiecze. Ludzie żyli o wiele krócej, nie było opieki zdrowotnej, liczne wojny, także 30-40 lat to było już bardzo często bardzo długie życie. I ta śmierć była ciągle obecna i to nieszczęście, czy w ogóle kruchość istnienia, to jest motyw vanitas. On bardzo często był wykorzystany właśnie w literaturze dawnej polskiej średniowiecznej.
Panie profesorze, jeśli miłość średniowieczna, to Tristan i Izolda. Jeśli idealny rycerz, to ja albo pieśń o Rolandzie. Jeśli wizja zaświatów, to boska komedia Dantego. Ale w średniowieczu obok ideału rycerza i ideału władcy równie ważny był ideał świętego. Do dziś pamiętamy na przykład kwiatki świętego Franciszka albo legendę o świętym Aleksym. I tutaj moje pytanie, czym była wtedy asceza?
No to fascynujące słowo, dlatego że asceza to były wszystkie reguły postępowania, umartwienia ciała, po to tylko, aby duch wzrastał, aby osiągnąć najwyższe dobro, czyli zbawienie Wieczne.
Średniowiecze wciąż nas fascynuje i te elementy średniowiecza widać na przykład w twórczości Jacka Dukaja, Olgi Tokarczuk czy Andrzeja Sapkowskiego. Kochamy przecież Wiedźmina. Zgadza się pan z tą tezą i z tym stereotypem? Epoka zacofana.
Woju Adasiu, najpierw muszę powiedzieć, że to taki stereotyp. Stereotyp to irracjonalne przekonanie o czymś. Tu mamy irracjonalne przekonanie, że średniowiecze jest epoką ciemności. To jest epoka także światła. Każda epoka ma swoje jasne i ciemne strony. Zwróć uwagę teraz, co się dzieje. Piece krematoryjne, Oświęcim, wojny. To dopiero jest ciemność ludzkości generalna. Natomiast średniowiecze było wspaniałe. Także miało wspaniałe aspekty. Ja widziałem katedry francuskie, średniowieczne, gotyckie. Ja widziałem różne sprawy związane z piśmiennictwem średniowiecznym. Coś niezwykłego. Te niektóre zdobycze średniowiecza trwają po dziś dzień, a język polski, polszczyzna, która kształtowała się w epoce średniowiecza i pod koniec średniowiecza dała wspaniały język literacki. To nie był tylko język potoczny, ale to były już gry literackie, to było już słownictwo teologiczne, słownictwo, które potrafi odzwierciedlić najczulsze tknienia ludzkiej duszy.
To w naszym programie na koniec jeszcze jeden dowód na to, że epoka krzyża i miecza jest wciąż żywa. Fragmenty Wiedźmina Andrzeja Sapkowskiego.
Zaprawdę powiadam wam, oto nadchodzi wiek miecza i topora, wiek wilczej zamieci. Nadchodzi czas białego zimna i białego światła, czas szaleństwa i czas pogardy, czas końca.
Miasto płonęło. Wąskie uliczki wiodące ku fosie, ku pierwszemu tarasowi ziały dymem i żarem. Płomienie pożerały ciasno skupione strzechy domostw, lizały mury zamku. Od zachodu, od strony bramy portowej narastał wrzask, odgłosy zajadłej walki, głuche, wstrząsające murem uderzenia taranu.
Mamo, czy to demony? Czy to dziki gon? Zmory z piekła rodem? Mamo, mamo. Cicho, cicho, dzieci. To nie demony, nie diabły. Gorzej, to ludzie.